Cześć, witam Was serdecznie na projekcie MEN. Pamiętacie może, jak byliśmy w mieszkaniu, w którym wyburzaliśmy wszystkie ściany i robiliśmy wszystko od podstaw? Także jesteśmy już praktycznie na finiszu remontu. Tutaj, jak pamiętacie, pierwotnie stała ściana i było wejście do małego pokoju. Znajdujemy się w salonie, który był pierwotnie pokojem dziecięcym. Ściana, jak to się nazywa, betonowa ściana. Jeszcze czekamy na meble. Tutaj jest coś świetnego. Ściana z lameli, która ma swój niesamowity urok, ponieważ <laughs> wygląda, jakby odpadała z niej farba, co daje naprawdę fajne wrażenie. Kuchnia w zabudowie. Co fajnego znajdziecie w kuchni? Radio, które możecie skomponować razem z telefonem i możecie słuchać swojej ulubionej muzyki, kiedy gotujecie obiad. Dokładnie. Idziemy dalej do łazienki. Łazienka była dla nas ogromnym wyzwaniem.
Takim magicznym sobie w cichości i w No dobrze, to naszym tematem dzisiaj roku wszystkiego się łączy z Andrzej Kalendarz
Aha, tutaj lodówka oczywiście, pralka w zabudowie, szafki jak każde inne, zmywarka, bodajże tu, nie, tu
Gra. Ja swoje rozkojarzenia rozszerzę o tę obrzędowość, bo to także związane jest z wieloma obrzędami, sfera magiczna się tutaj pojawia
zmywarkę mamy, piekarnik, płyta indukcyjna, pochłaniacz, specjalnie zrobiony tak, żeby szafka się otwierała.
album
Na górze zwykłe szafki, także bardzo duża powierzchnia do tego, aby schować sobie naczynia.
i można na chwilę uwielbiam sobie się taka możliwość i sposoby.
Idziemy dalej do łazienki, która była ogromnym wyzwaniem dla nas. Zobaczcie, jeszcze zwrócę Waszą uwagę w przedpokoju, gdzie powstało lustro, które za lustrem są tak naprawdę bezpieczniki. Lustro daje wrażenie powiększenia powierzchni całej. Możemy je otworzyć w ten sposób i tutaj znajdują się bezpieczniki za lustrem. Także bardzo fajna rzecz. Idziemy do łazienki, która była tym wielkim wyzwaniem, która była bardzo mała i nie wiedzieliśmy, jak to zrobić. Tak jak Wam mówiłam pierwotnie na filmie, toaleta, zlew i prysznic. Zapraszam, zobaczcie, jak to wygląda. Jest bardzo duży prysznic. Tak naprawdę z małej powierzchni udało nam się wygenerować aż tyle miejsca. Oczywiście ścianę troszeczkę przesuwaliśmy. Bardzo fajna ściana. Ściana wygląda, są to płyty z Castoramy, ściana wygląda tak, jakby była zardzewiała. Super się komponuje z drewnem. Oczywiście fajne światła do tego, idealnie się komponujące i podwieszany sufit. Jeszcze zaproszę na chwilę. Zobaczcie, jakie fajne rozwiązanie z lameli, żeby zabudować grzejnik. Nie widać grzejnika, który jest pierwotnie bardzo brzydki. Nie widać go, bo jest fajnie zabudowany.
Co jest fajne, mimo tego, że jest bardzo mała łazienka, bardzo duży zlew i pod zlewem są bardzo duże szafki. Tutaj jest ogromna szafka na to, żeby na przykład umieścić dużą ilość ręczników czy kosmetyków. Także to jest bardzo fajnie wszystko przemyślane. Idziemy dalej do sypialni. W sypialni był pierwotnie salon. Teraz mamy tutaj sypialnię. W sypialni oczywiście telewizor, tutaj stanie łóżko. Nad łóżkiem już są lampki zamontowane, oczywiście obrazy piękne. W rogu sypialni stanie szafa duża, żeby też osoba mieszkająca tutaj miała gdzie schować swoje rzeczy. Tak to wygląda. Uważam, że wygląda bardzo pięknie, także pozdrawiam Was serdecznie i niedługo przyjdzie dostawa z meblami, także finalnie pokażemy, jak to wygląda po zakończeniu całego remontu. Pozdrawiam, do zobaczenia.